Bardzo mi miło. <laughs> Strasznie mi miło, naprawdę.
No, kocham was po prostu. Tak bardzo bym chciała was kiedyś spotkać, tylko że no niestety nie mamy samochodu, a ja mieszkam koło tego.
Absurdalne aż. 14 lat to jeszcze mało na samochód, ale już niedługo.
W sensie, że moja mama też nie mam, bo my no z kasą to my nie jesteśmy tak za bardzo, nie?
No.
A ja mieszkam w Zachodniopomorskim, to 100 kilometrów jakoś do morza, więc wiesz, ja mam ciul daleko wszędzie.
No. Mm. Ale masz fajnie, bo masz blisko morze.
No właśnie, no ja bym wolała mieszkać gdzieś dalej, nie? Bo ja ogólnie jestem.
Ale bo mieszkasz przy morzu. <laughs> Gdybyś, wiesz, my mieszkamy w górach teraz na przykład.
No tak, tylko że. No tak, ale wolałabym w górach, bo gdzieś mam bliżej, nie? Bo tak to nie mam się gdzie dostać, a ja bym bardzo chciała na przykład w Warszawie albo gdzieś mieszkać, nie?
A,
Bo wszędzie jest blisko i tak dalej. I można się właśnie z idolami spotkać najczęściej.
no niby tak. A, no wiesz, w tym wieku tak.
No właśnie.
Ale ja się właśnie wyniosłem z Warszawy, żeby mieć spokój święty i cię przenieśliśmy do Sącza, do gór.
No wiem.
Właśnie.
No właśnie. Ej, ale ja bym bardzo chciała was.
Nie, w sensie to dziękuję. Strasznie dziękuję. Bardzo mi miło jest, serio. Bardzo miło.
Właśnie mi też jest, ja jak usłyszałam, że ty mówisz, że mnie dodasz do rozmowy, to ja miałam takie, o Boże, nie wierzę w to, nie?
Staram się ile was dać w ogóle, bo w sensie dla mnie jest absurdalne, że każdy z pojedynczych osób obserwuje to i wchodzi na te live'y, czy ogląda filmy i tak dalej. Na przykład, nie wiem, 40 tysięcy osób czy 50. Jak pogadać z tymi osobami wtedy?
Bez kitu, nie?
Ciężko jest. I się staram live'a odpalić chociaż.
Ja w ogóle, ja was też nie cierpię, bo ja przez was się uzależniłam od waszych filmików i ja całymi dniami oglądam wasze filmy i ja nie wiem, nie mogę ani tego podzielić z nauką, bo ja nie da, ja w sobotę mam egzamin z geografii, z fizyki i z biologii i ja nic nie umiem.
Naraz? Do wszystkiego?
Tak, bo ja mam domowe nauczanie i ja mam tak właśnie, że muszę właśnie kilka egzaminów w jednym dniu, bo żeby wiesz, żeby tak szybciej to zrobić.
Dlaczego?
No po prostu w szkole tak nie za bardzo, no nękali mnie po prostu. I
Dobra, gdzie jest Polska? Gdzie leży Polska?
no bez kitu, nie?
No, gdzie leży? W jakim kraju?
Co?
Gdzie
Ja.